No cześć widzowie, witam was w kolejnym odcinku z O H V, jestem Hoowlik, słuchajcie, i na starcie chciałbym wam podziękować za mega aktywność pod filmami, bardzo to doceniam, słuchajcie, me mega robotę tam robicie, bardzo dużo komentarzy, bardzo dużo łapek, dziękuję bardzo, słuchajcie. I kto jeszcze nie zostawił subka, to będę bardzo wdzięczny, jakbyśmy, słuchajcie, dobili dziesięć tysięcy do końca roku, bo no zaczęło to mega szybko lecieć i, i, i zbliżamy się, no ale dobra, koniec, słuchajcie, tutaj żebrania i co, co robimy dzisiaj? No dzisiaj jest plan, słuchajcie, widzowie, taki, żeby zrobić tą misję dla Kazimierza, tak? Żeby, żeby tam polecieć sobie w nocy, zrobić jakieś tam deale szemrane na, na szczycie góry yy, i tego, i, i co? No, no, i, no i sobie zrobimy deale z Kazimierzem, w sensie zawieziemy towar Kazimierza, ale no do, do dwudziestej drugiej jeszcze jest sporo, mamy, słuchajcie, dziesięć godzinek, naszego kredensa troszkę umyjemy, no bo jest uwalony, więc możemy, słuchajcie, tutaj troszkę, troszkę go umyć, ogarnąć tego naszego kredensa i możecie, słuchajcie, napisać w komentarzu, jaki proponujecie, jakie proponujecie malowanie na nim, o ile da się go malować, ale chyba się będzie dało go malować, jak mi się wydaje. Jeżeli się da malować, słuchajcie, to go pomalujemy, więc możecie dać w komentarzach, słuchajcie, propozycję, co, co, jak chcemy go pomalować, na jaki kolor, czy może jakiś wzór, czy czymś się inspirować może. Dobra, tutaj dach trochę umyjemy. No zobaczcie, jak ten dach pięknie idzie, słuchajcie. Ten dach to w ogóle, to on schodzi po jednym przetarciu, no poza tymi plamami. O, umiejętność czyszczenia wzrosła, nice. Słuchajcie, możemy pracować na myjni. <laughs> Chyba jest okej, jakkolwiek ogarnąłem, ale jeszcze, <laughs> jeszcze jeden widz napisał, żeby umyć tą szybę w Poltku, to sobie, słuchajcie, umyjemy tą szybę, bo rzeczywiście jest uwalona jak nie wiem. Słuchajcie, wiecie, no trzeba przed wyjazdem do roboty tutaj ogarnąć samochód, no bo ja, jak, jak inaczej, jak inaczej. E, co z tego, że nie będziemy nim do roboty jechać, bo my będziemy potrzebowali pojechać sobie, słuchajcie, y, smarem naszym, bo tam będziemy musieli załadować sobie te, te bzdety. Ale to zawsze można przejechać, coś, coś, coś przemyć. Dobra, no ale mamy, słuchajcie, ogarnięte, umyte. Yy, to sobie na razie dajemy tutaj. No i teraz tak, się zastanawiam, widzowie, jeszcze zanim my pojedziemy może robić ten, te nocne przewozy tajemne tutaj, kurde, jakieś dziwne rzeczy, to może pojedziemy sobie jeszcze na wyburzanie jedno. Może, możemy, słuchajcie, skoczyć sobie na jedno wyburzanie, a te interesy yy, nocne sobie ogarniemy później. Niech, niech po prostu sobie naturalnie czas leci. No ale drogi widzu, patrz, jaka, jaka piękna szy, szyba czysta. Teraz wszystko widać przez nią, tu już nie ma co narzekać. A ta plama to nowa, to świeża, ona się dopiero pojawiła. Jej tu nie było przed chwilą. Ta też tutaj. O! O, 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 o. Ruf. Dobra, gościu, gościu, bo mi drogę zajmujesz, co to ma być? Wyprzedzamy go tutaj, o. Tak szybko, słuchajcie, pojechaliśmy, że chłop nawet nie zauważył. O, tutaj coś jest, widzowie. To, może to było to właśnie. Może być, bo były chyba jakieś, słuchajcie, nie, jakiś niedokończony budynek. Eee, wyburzanie szkieletu budynku. No to proszę państwa, ja to już robiłem, ja potrafię. Bo ja, <laughs> wypadł mi młot. <laughs> Wiecie, jak jest stres, tak, stres. Nowe, nowe miejsce, nowi ludzie. Wyburzamy, słuchajcie. To może być satysfakcjonujące.
O! O! O, prawie, dobra, czekaj, ja mam pomysł, jak to zrobić. Ja umiem, ja wiem. Pobawimy się, słuchajcie, na, na rogach budynku. Ej, stabilnie, stabilnie to się trzyma, widzowie. Aż jestem w szoku trochę. No, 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 o, dobra, spadł tu kawałek. To może my musimy bardziej środek w sumie teraz, słuchajcie. To jest niebezpieczne. To wiecie, to a zasady B H P to tutaj nie istnieją, widzowie. Na co komu zasady B H P? Po co to komu? A na co to? Nie wiem, czy ja to muszę wszystko rozwalić, czy... Czy jak to wygląda? W sensie tu nie chodzi o to, żeby tylko to zawalić, tylko żeby porozwalać na przykład te płyty, nie? O, patrzcie, patrzcie, zawaliło się, zawaliło się. Ola Boga, się podziało. What the f... To jest? Ale mi odwinęła ta blata, bla, blacha, nie blacha, ten beton. Ale mi walnął, widzowie, sierpowego, co to miało być? Na co komu zasady B H P? Po co to komu? A na co to? Mike Beton normalnie, nie? No przecież to jest one shot, one, one, one shot, one knockout to był, widzowie. Co to miało być? Nie, nie, no jak tak to nie, to wiecie co to ja... Ja, ja nie, to ja, ja idę, widzowie, na misję do Kazika. Pierdzielę, ja idę spać. Ja nie wychodzę z domu. Idę do roboty, beton mnie bije, słuchajcie. Ale mi zarąbał ten beton. Co to miało być w ogóle? dwudziesta. Jeszcze, jeszcze sobie pośpimy godzinkę i pół godzinki sobie zostawimy na, na dojazd. Właśnie, widzowie, jestem ciekaw, co tam w tym nowym budynku Kaźmirza jest, bo tam w sumie nie byliśmy chyba jeszcze. O, co to białe drzewo jakieś? Tak. Dobra, idziemy, słuchajcie, tutaj pierw na razie do Kaźmirza. Skład otwarty. O, dostarcz elementy. Co mam załadowane? Mam załadowane. Dobra, git. Te, widzowie, w ogóle, kurczę, my powinniśmy dostać jakieś spore wynagrodzenie za to. Nocki są płatne więcej. A to jest nocna zmiana, to jest po dwudziestej drugiej, patrzcie, dwudziesta trzecia jest. A my jedziemy gdzieś, kurde, na zadupie. Jakieś wilki nas tam zaatakują, lisy i inne kuny, jenoty i będzie problem. Ciekawe, kto wtedy zapłaci za leczenie. Powinni płacić tutaj więcej za tego, za, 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 za robotę. Nie dość, że słuchajcie, ryzyko napadu przez jakiegoś borsuka, to jeszcze, kurczę, w nocy, a w nocy się śpi. To niezdrowe jest. Teraz, słuchajcie, muszę ostrożnie. Skręcamy, ścinamy zakręt, słuchajcie. Nie, nie, nie! Ajajajajaj. Co teraz? Nie. Zadanie nie, nie, nieudane, nie udało mi się, widzowie. Zepsułem. Czy ja mogę teraz na przykład, nie wiem, wrócić? Czy coś, coś mogę zrobić, żeby to naprawić, czy nie? Jo, jo pierdzielę, widzowie. Jadę. O, tu wilki jakieś. Czy inne sowy, kuny, jenoty. Mówiłem, niebezpiecznie jest. Kurde. Jeżeli nie mogę za szybko jechać, bo mi znowu wypadnie. <laughs> Masakra. Na razie jest okej, widzowie. Na razie jest okej, na razie nic tam nie wypada. Więc fajnie, ale kurczę, ma, tam dalej jest gorzej i ja się tego obawiam, bo tam jest, słuchajcie, taki skos dosyć mocny. Jest dużo takich ostrych zakrętów.
Dobra, tutaj delikatnie na zakręcie, o, dobrze. Naprawdę staram się jechać tak dosyć wolno, żeby, żeby na żadnym zakręcie czasem nie wyrzucić towaru. Bo jak wyrzucę, to będzie przypał. O nie, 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 widzowie, nie wjadę, nie wjadę. Oj, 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 nie, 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 do przodu, do przodu, do przodu, kurde. Czemu ja nie hamuję? Okej. Czekajcie, mamy wszystko? Chyba mamy, chyba nic nie zgubiliśmy. Czy cieka- jak, wyobraźcie sobie, że ktoś patrzy, słuchajcie, przez okno i widzi jak, jak tego, jak ktoś wjeżdża pod górę ciężarówką od, o, o północy. Co sobie może pomyśleć taki, taki, taki człowiek, który widzi coś takiego? Ale dobra, jesteśmy przy pomniku, widzowie, jesteśmy przy pomniku. O! O, zadanie wykonane, nice. Elementy zostały dostarczone, super. A czy ja mogę zrobić renowację pomnika na przykład? Bo ja widzę, tu rusztowanie jest. A, a chwila, jest tu, jest tu może tego? Nie, nie ma żadnego, żadnego znaku. Da się wejść na rusztowanie, widzowie. Ale no naprawić to tak średnio mogę. O, w ogóle widzowie, widoczki ładne, proszę popatrzcie sobie. Jak tu ładnie widać. Tam jest nasza chata, widać stodołę sąsiada spaloną. Ej, moja robota. Dobra, ale schodzimy, widzowie, i jedziemy na chatę, bo jest ciemno, a ja nie, nie lubię, nie lubię po ciemku robić. Kurczę, mało widać, muszę wam rozjaśniać. Nikt chyba po ciemku nie lubi. Dobra, widzowie, jesteśmy w chacie, idziemy kimnąć, zapisać grę przy okazji, bo nie mam zamiaru powtarzać tej misji. O, ktoś dzwoni. Kaźmierz chyba. Zamykamy drzwi, słuchajcie, to musi być dyskrecja. Zapalamy światełko. O, ja, jak jasno, jak przyjemnie, dobra. Kaźmierz?
Dzień dobry, tu znowu Maliniak. Dziękuję za dyskretne przewiezienie elementów pomnika.
A nie ma za co, panie Kaźmirzu.
Robota idzie dobrze. Zamontowali już ręce, została głowa. Póki co leży pod plandeką i czeka na śmiałka, co ją złoży do kupy. I tu pojawia się pan, panie Balcerzak.
Oho.
Będziemy sami musieli zrobić rekonstrukcję tej głowy. Trzeba to zrobić tak, że jak przyjedzie kuria po odbiór, to nie będzie widać, że to było klejone. Niech pan podjedzie w nocy po dwudziestej drugiej pod pomnik. Lepiej, żeby nikt tego nie widział. Do widzenia.
O kurde, dobra, czyli... Ojeju, po dwudziestej drugiej znowu trzeba tam podjechać. Ojej, oj, znowu nocna robota, widzowie, znowu nocna robota. Bierzemy sobie, słuchajcie, pojedziemy sobie kredensem może, co? Bo tak... No, no kre kredensikiem to my tak za dużo nie jeździliśmy.
Nie mieliśmy za bardzo okazji, więc sobie, słuchajcie, możemy sobie pojechać kredensem. No i widzowie, jak co odcinek, pozdrowionka dla moich widzów, czyli dzisiaj pozdrowionka dla Oli, San Diego i traktorzysty. Dobra, dojechaliśmy, widzowie. Parkujemy sobie gdzieś tutaj. Dobra, no nie, niech będzie tutaj. Coś mnie tam zablokowało. To nie, nie, nie będę się na siłę tutaj pakował. Dobra, zobaczmy, słuchajcie, jak to wygląda na górze. Czy my tutaj na górze mamy jakiś, jakiś znak czy coś do kliknięcia, żeby rozpocząć robotę? Nie. Czyli to na dole pewnie będzie. Okej. Fajnie, że nam oświetlenie dali, nie? Przynajmniej coś widać. Tyle dobrze. Dobra, i co? I tutaj rozpocznij rekonstrukcję głowy. O! Pojawiła się głowa. Ojeju. Dobra, no to czyli takie puzzle mamy. Okej, wchodzimy na górę. Zobaczymy. Wziąłem największy kawałek. Jestem ciekaw, czy to będzie... Czy, czy jestem ciekaw, czy dobry wziąłem. Nie no, no chyba jest git. Tak, no to jest dół. Na pewno jest dół? No tak, chyba tak. No włosy są. Chyba tak, dobra. Zadanie nieudane, bo zamontowane fragmenty muszą być w pozycji, która pasuje do kształtu głowy. A? Ale jak? Fragment statuły. No i tutaj mamy... Mamy włosy, tak? To jest dół głowy, jest szyja, szyja jakaś. No to powinien, powi-, powinna być podstawa. Czy to powinna być podstawa? Kurczę, nie wiem, może ja to źle zamontowałem, spróbuję jeszcze raz. No i nie wiem, czekajcie, i co? I tutaj tak o to będzie? Zadanie nieudane. Problem jest taki, że ja nie za bardzo widzę, co to jest. Mi to wygląda, wiecie, mi to wygląda na... Y a, okej, dobra, bo to za nisko to miałem po prostu. I teraz czekajcie, teraz... Teraz to cofamy. O! No, teraz jest git, widzowie, teraz działa. Kurde, wiewiór, za... Gdzie tam wiewiór? Siedzi mi tu przeszkadza, ja się tu muszę skupić muszę. Dobra, które teraz będzie? Czy teraz będzie to... To tutaj? Wydaje mi się, że tak, wydaje mi się, że to może być to. Kurczę, te dwa elementy tutaj mnie zastanawiają, czy one... No, czy one jakoś, nie wiem, na przykład teraz nie powinny być, nie? Żeby nas jakoś tam... O, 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 o. No ale nie wiem, może, może te najmniejsze elementy będą na koniec właśnie. To trzeba tylko po prostu zrobić tak chyba, o. Pyk. O, teraz jest idealnie, widzowie. Patrzcie to. No nie widać, nie? Że tutaj coś tego. Zobaczmy. No miejmy nadzieję, że będzie git. Jest git, dobrze. Dobra, to jest na samą górę, słuchajcie. Ja się zastanawiam teraz. Hmm, no nie, no damy, słuchajcie, tutaj tą ostatnią część. Głównie dlatego, że te małe części, no nie ma szans, że ja znajdę miejsce, gdzie, gdzie te małe części będą miały wejść. Więc słuchajcie, damy sobie może tą największą część tutaj. Nie największą, tą os- ostatnią dużą część. Dobra, teraz tak, teraz to trzeba wszystko sobie, słuchajcie, podnieść.
Podnieść tutaj, dostosować oczywiście. O! Chyba jest git? Chyba jest git, widzowie. O nie, nie mam latarki. Nie mam latarki i ja nie widzę, gdzie ja to mam, do, mam dopasować teraz. Najgorzej. W sensie to tutaj, co mam, będzie ok, tylko tutaj nie widzę, jak tutaj to wygląda, wiecie? A no moja latarka jest... Moja latarka nie jest. <laughs> Właśnie w tym problem. O nie, no to no, z nosem może być problem, bo tutaj z nosem to w ogóle, słuchajcie, nic nie widać. Praktycznie. Ojeju, dobra. Dobra, no spróbujemy, uwaga. Tak, siadło! Jo! Kurde, ale się udało, widzowie. Dobra, ale jeszcze tutaj, jeszcze tutaj. Jeszcze ta broda nieszczęsna. O, coś takiego. No dobra, uwaga. Nice! Zadanie wykonane. Ja nie mogę, widzowie. Nienawidzę tej statuetki. Tr- troszkę, to miała być szybka robota, to nam troszkę zajęło. To zajęło mi więcej, niż się spodziewałem. Dobra, ale chyba robota skończona. O, prawie spadłem. Robota skończona, tak więc widzowie wracamy na chatę i zobaczymy, co nam Kaźmierz powie. Może, może będzie miał coś ciekawego dla nas. Mam nadzieję, że to była ostatnia nocka. Koźmierz już dzwoni. Już, Koźmierz, już, już, idę. Spokój się.
Dzień dobry, Maliniak z tej strony. Dziękuję za dokończenie pomnika.
Ale nie ma sprawy.
Rusztowanie rozebrałem i się udało. Pomnik wysoki, to nikt pęknięć nie zauważył na odbiorze, jak z ziemi patrzyli. Tym razem mam nagrodę w formie rzeczowej.
No i dobrze, dobrze. O!
Znalazłem kilka części, które mogą się panu kiedyś przydać.
O!
Niech pan podjedzie. Są do odbioru na firmie. Dziękuję za pomoc. Do widzenia.
No proszę, widzowie, no proszę. Dostaniemy fanty. Ale słuchajcie, te fanty sobie odbierzemy w kolejnym odcinku, tak? Bo już te nocki to mnie, słuchajcie, wykończyły. Tak więc ja wam dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Widzimy się, słuchajcie, w kolejnym filmie. Trzymajcie się i cześć, cześć.